Siema mordy! I słuchajcie, zaczynamy. Kawa przygotowana, książeczka przygotowana. Słuchajcie, najpierw zagajam. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o Galeriuszu, a w zasadzie o tym, co się działo za jego czasów, a w zasadzie o jednym epizodzie, ale który nam pokaże coś ciekawego. Któż to był Galeriusz? Galeriusz był rzymskim cesarzem, ale nie takim zwykłym cesarzem, tylko współcesarzem. Otóż słuchajcie, kochani, mamy końcówkę wieku trzeciego. W wieku trzecim w Rzymie był straszliwy bajzel. Wielu różnych cesarzy panowało, najczęściej beznadziejnych. Większość z nich została zamordowana przez żołnierzy. System przekazywania władzy w cesarstwie po prostu totalnie kulał. W ogóle, jak mówimy o tym, że starożytność była o wiele lepsza od średniowiecza, to mimo wszystko, jak prześledzicie historię średniowiecznych dynastii, to zobaczycie, że oczywiście były wojny, jakieś domowe spory między braćmi i tak dalej, ale ten system przekazywania władzy dziedzicznej działał o wiele lepiej niż system rzymski, który w zasadzie nigdy nie dopracował się jakiegoś, no właśnie konkretnego systemu, w którym by wiadomo było, o co chodzi i w momencie śmierci jednego cesarza wiadomo było, że kto jest następnym i kto ma rządzić, a nie się teraz kotłujemy ze sobą. Ale słuchajcie, pod koniec wieku trzeciego zaczął rządzić taki naprawdę mądry facet jak Dioklecjan. Tak, ten sam Dioklecjan, co prześladował chrześcijan. Ten sam Dioklecjan, co wszczął na początku wieku czwartego najbardziej srogie prześladowania, chociaż być może bardziej srogie były późniejsze prześladowania ze strony Arian, ale to jest inna dyskusja. Kochani, ale mimo wszystko, <laughs> jak to niestety wśród rzymskich cesarzy bywało, te prześladowania wynikały z pobudek propaństwowych i w pewien sposób były objawem czegoś dobrego. Tak to niestety strasznie wygląda, że cesarze, którzy słabo interesowali się Rzymem, nie prześladowali chrześcijan albo prześladowali ich w o wiele mniejszym stopniu. Na pewno wszyscy oglądaliśmy wspaniały film Rambo ze starożytności, czyli, yy, czyli Gladiator. I w tym Gladiatorze był cesarz Marek Aureliusz, który był dobrym cesarzem, chociaż wcale nie był aż taki dobry, był trochę głupi, bo był bardzo <laughs> zabobonny, był totalnie zabobonny. A potem rządził jego syn, tylko że Marek Aureliusz mimo wszystko bardzo tak poważnie traktował państwo.
A potem rządził jego syn Komodus. Marek Aureliusz chrześcijan prześladował, bo uważał, że są jakimiś takimi anarchistami, ekscentrykami, którzy nie czczą bogów, przez co oczywiście Rzymowi będzie działa się krzywda. Potem rządził jego syn Komodus, który był, uważał się za największego na świecie, tak się podobno kazał tytułować, największym homoseksualistą i gladiatorem. Ale jak to homoseksualista miał kochankę? Kobietę oczywiście, bo dlaczego nie? W której był no bardzo zakochany. No tak był w niej zakochany, że potem tłukł ją, jak była w ciąży, no ale to był po prostu regularny wariat. Ale ta jego kochanka była chrześcijanką. Czy była ochrzczona, to do końca nie wiadomo. I ona podsyłała mu takie listy chrześcijan do zwolnienia na przykład z więzień, zwolnienia z kopalni i tak dalej, i tak dalej. No potem jak już ją zabił, to no to potem już troszeczkę przestał lubić chrześcijan, ale chodzi o to, że taki perwers totalny, no chory człowiek, który w zasadzie kompletnie nadawał się na władcę, bo interesowały go tylko jakieś orgie i walki gladiatorów, albo potem jeszcze lepszy, <laughs> jeszcze lepszy taki koleś jak Helio Global, jeśli nie przekręciłem, to on po prostu tak się nie interesował państwem, że aż chrześcijan nie prześladował, bo, bo dlaczego? Po prostu, bo jego interesowała zabawa. Zabawa i swoje jakieś chore fantazje. No ale mamy, no niestety mamy właśnie Dioklecjana, który się bardzo państwem interesował i to był koleś, który wyrósł tam z nizin społecznych, był najpierw żołnierzem, jak wielu cesarzy w trzecim wieku, ale dorwał się do władzy i był naprawdę, się starał chłop. Chociaż no te jego starania w dużej mierze przyniosły katastrofę gospodarczą, bo on oczywiście regulował ceny. Ja przepraszam, że to trochę ktoś stwierdzi, że będę robił taką kampanię wyborczą <laughs> Konfederacji, ale to nie o to chodzi. Ale on tam regulował ceny, ustalał ceny tam maksymalne, no to wiadomo, jak to się kończy na produkty. To wszystko zwiększyło inflację, no oczywiście też zwiększyło inflację, no bo żeby zapełnić skarb, to tam bito, wiadomo, monety ze zmniejszoną ilością kruszców szlachetnych i tak dalej, i tak dalej. No ale nie będziemy teraz mówić o gospodarce starożytnego Rzymu. I kochani, ale on, on myślał nad tym długo, że rzeczywiście system przekazywania władzy w Rzymie kuleje. I teraz co zrobić? I ponieważ Rzym już był naprawdę, no wtedy był ogromny, podzielił go na dwie części, wschodnią i zachodnią. I jedną częścią miał rządzić jeden August, a drugą częścią drugi August. I jeszcze ten August do pomocy miał dostać Cezara, czyli takiego wicecesarza. I w zasadzie we czterech mieli rządzić całym imperium. I po śmierci każdego Augusta tenże Cezar automatycznie miał wskakiwać na miejsce właśnie Augusta i miał sobie dobierać kolejnego Cezara, który przy nim by się tam uczył rządów. Sam Dioklecjan zrezygnował, przeszedł na emeryturę, więc naprawdę pokazał, że jest takim gościem, któremu zależało jednak jakoś tam na imperium, a nie na czystej władzy.
Chociaż oczywiście potem ten system się rozpadł, nomen omen <laughs> rozwalił go po prostu Konstantyn Wielki, który z powrotem stał się cesarzem całego imperium, ale to jest jakby zupełnie inna historia. I kochani, tenże Dioklecjan, który był no, cesarem części, Augustem części wschodniej, chociaż jednak sprawował nadzór jakby nad całością, to, kochani, miał takiego właśnie jako, jako cezara Galeriusza. Także Galeriusz był takim wicecesarzem, potem był cesarzem części wschodniej i tak dalej, i tak dalej, ale słuchajcie, Galeriusz był rzeczywiście wodzem i to wodzem bardzo sprawnym i wtedy, jednym, wtedy Rzym miał dwóch wrogów takich podstawowych. Wrogiem północno-zachodnim, tak to można nazwać, chociaż też oni przychodzili ze wschodu w zasadzie, a wrogiem od strony europejskiej było oczywiście plemiona głównie germańskie, potem nacierający Hunowie, czyli ci wszyscy, którzy przełamywali te rzymskie umocnienia gdzieś w Galii, na Bałkanach. I był wróg wschodni, to znaczy Imperium Perskie, Imperium wtedy już chyba Sasanidów, to znaczy odrodzone Imperium Perskie, po tym jak tam przegnano Greków i ostatecznie jakby dzieło Aleksandra Wielkiego w Persji upadło i potem to imperium trwało aż do podboju przez Arabów w wieku siódmym, tak? I kochani, no i z nimi toczyły się nieustanne wojny, w zasadzie co jakiś czas z tymi Persami były wojny. Potem Bizancjum z nimi toczyło wojny, potem taka była wojna na początku siódmego wieku, było to taki rodzaj prawie wojny krzyżowej, gdzie został zdobyty, zdobyta Jerozolima i mówi się o tym, że ale dziś, że z Persami współpracowali i że zabili dziewięćdziesiąt tysięcy chrześcijan, ci co z nimi współpracowali w Jerozolimie. Ale to jest inna historia. Więc kochani, słuchajcie, ale nie doszliśmy tak daleko, jesteśmy pod koniec wieku trzeciego i mamy właśnie wojnę w Armenii, wojnę w Armenii z Persją, bo Armenia była takim królestwem na pograniczu. Była takim trochę <laughs> Berlinem, jak za czasów zimnej wojny, że te mocarstwa podzieliły się Berlinem, więc Armenia była takim Berlinem, który był zarządzany przez Persję i przez Rzym. No i po prostu każdy tam król Armenii miał być zatwierdzany zarówno przez tego szacha, czy jak to tam się nazywał ten cesarz perski i cesarz rzymskiego, no ale tym razem Persowie sobie sami wybrali tego króla, no i trzeba było wkroczyć i była wojna i był rok dwieście dziewięćdziesiąty siódmy.
Wojna zwycięska, Galeriusz wraca, triumf, żeśmy ich wyrżnęli, pozabijaliśmy tych Persów, po prostu zrobiliśmy im tam operację Pustynna Burza, mamy dostęp do ropy, do surowców, zdobyliśmy kontrolę nad Bliskim Wschodem, po prostu yy, Rimland żeśmy opanowali, pokazaliśmy projekcję siły, także po prostu tutaj mamy po prostu kontrolę sytuacji. I słuchajcie, wracają. No i jest problem, dlatego że Galeriusz się uparł na chrześcijan w wojsku. Uparł się na chrześcijan w wojsku, jak mówią podanie, podobno jego matka była jakąś wariacką kapłanką górskich bogów z Anatolii. No tak przynajmniej piszą chrześcijańscy, niechętni oczywiście jej biografowie. No ale kochani, słuchajcie, i mamy teraz tutaj, ja skorzystam z takiej książeczki, proszę bardzo. Anne Bernet, Chrześcijanie w Cesarstwie Rzymskim. Tu jest bardzo piękna relacja jednego oficera, który został zamęczony właśnie w czasach Galeriusza i to nam pokazuje coś, do, co, do konkluzji, do której dążę i ględzę tak przez cały czas. To znaczy, że pod koniec trzeciego wieku mamy już y, ogromną ilość chrześcijan w wojsku, w pełni zintegrowanych z Cesarstwem Rzymskim, dla których służba wojskowa jako taka nie jest żadnym problemem. Ja tu nie oceniam moralności służby wojskowej, zresztą tak jak tytuł mówi, taki tytuł jest kontrowersyjny, tylko po prostu chcę pokazać, że ci chrześcijanie w Cesarstwie Rzymskim byli i służba wojskowa dla swojego państwa nie była dla nich problemem. Więc słuchajcie, mamy taki przypadek, który miał miejsce w miejscowości Durostorum, to jest dzisiejsza Bułgaria, czyli Bałkany. I chodziło o czterech starych wiarusów, czterech starych żołnierzy, tak? Juliusza, Walencjana, Pazykratesa i Hezychiusza. I odmówili oni uczestnictwa w pogańskiej ceremonii pożegnania weteranów, w czasie której mieli otrzymać specjalną premię, tak? Wojna się skończyła, wy jesteście weteranami, wygraliśmy, macie tutaj worek złota na głowę, ale to się wiąże z jakimś pogańskim obrzędem. Nie jest to impreza stricte taka wojskowa, stricte państwowa, tylko ma charakter także religijny. No i mamy zapis przesłuchania świętego Juliusza i stanowi on ilustrację pewnego zakłopotania i niezrozumienia ze strony władz. Pomimo tego, że chrześcijanie dwieście pięćdziesiąt lat są w Rzymie, to dalej są niezrozumieni. Kochani, oczywiście to są wszystko akta męczenników, tak? Takie dokumenty akta męczenników. Co masz nam do powiedzenia, Juliuszu, na swoją obronę?
Czy to, co nam doniesiono na twój temat, jest prawdą? Tak, jestem chrześcijaninem, nie mogę podawać się za kogoś, kim nie jestem, a mogę uchodzić jedynie za kogoś, kim jestem. A więc czy to możliwe, że nic ci nie wiadomo o rozkazie wydanym przez naszych władców, zgodnie z którym weterani mają złożyć Bogom ofiarę? Owszem, wiem o nim, jednak jako chrześcijanin nie mogę zrobić tego, czego ode mnie oczekujecie i wyprzeć się tym samym Boga żywego i prawdziwego. A co w tym złego, żeby rzucić kilka ziarenek kadzidła, a potem sobie pójść? Więc widzimy nawet, jak Rzymianie to traktowali. Oni w zasadzie widać też mieli, za przeproszeniem, gdzieś tą religię, ale no, trzeba było rzucić te ziarna, ach, i po sprawie. Nie mogę być nieposłuszny wobec boskich zaleceń, okazując posłuszeństwo poganom. I teraz najważniejsze. Przez dwadzieścia sześć długich lat spędzonych w waszej armii nigdy nie zasłużyłem na żadną karę. Czy to za poważną przewinę, czy za drobny występek. Brałem udział w siedmiu kampaniach wojennych. Nigdy moim dowódcom nie okazałem nieposłuszeństwa i nigdy w walce nie wykazywałem się mniejszą odwagą niż inni. Nigdy władca nie mógł mi niczego zarzucić. Czy sądzisz zatem, że skoro zawsze wiernie wypełniałem obowiązki niższego rzędu, dzisiaj okażę niewierność w rzeczach wielkich? W jakim korpusie służyłeś? W piechocie. Zakończyłem moją służbę, jestem weteranem. Przez cały ten czas czciłem Boga żywego, Stworzyciela nieba i ziemi. Nie zamierzam dzisiaj stać się sługą niewiernym. Widzę, Juliuszu, żeś człowiek poważny i mądry. Daj się więc przekonać do złożenia Bogom ofiary. Słuchajcie, to jest koniec wieku trzeciego i pamiętajmy o tym, że od prześladowań w połowie tak wieku trzeciego, czyli tak pięćdziesiąt lat od y, prześladowań za czasów Decjusza i Waleriusza, mamy w zasadzie, w zasadzie spokój z prześladowaniami i mamy już drugie pokolenie chrześcijan, które rośnie w zasadzie w klimacie takiej tolerancji, takiej, której w zasadzie nikim nic złego nie robi i ci ludzie sobie służą w armii, jeżdżą na wojny. Tak jak twierdzi tutaj Juliusz, czczą Boga żywego. Domyślamy się, że po prostu, no nie wiem jak to wyglądało, zresztą nie było chrześcijańskiego kapelana tam, ale w jakiś sposób po prostu oddawali yy, cześć Bogu chrześcijańskiemu, tak? I nie był to żaden problem. Musiał w jakiś sposób uczestniczyć w mszy świętej. I tak dalej. Dalej jest rozmowa. Chcą go przekupić pieniędzmi. Nie, ani pieniądze od szatana, ani mowa twa zwodnicza nie doprowadzą mnie do utraty Boga przedwiecznego. Nie mogę się go wyprzeć. Skaż mnie od razu na śmierć. Jestem chrześcijaninem. Jeśli nie okażesz posłuszeństwa rozkazom władców i nie złożysz Bogu ofiary, będę zmuszony skazać cię na karę od miecza. No i tak on ma dosyć dobrze, że jako żołnierz tu zasłużony, a raczej nie będą go tam przypiekać na jakichś rożnach, tylko prawdopodobnie załatwią go szybko.
I tak dalej. Więc, yy, kochani, yy, jedynie cierpiąc za ojczyznę jej prawa mógłbyś zdobyć taką chwałę. Cierpią za prawa, ale za prawa wieczne. I tak dalej. No mamy tutaj ten dialog, w którym ten oficer w zasadzie chce mu powiedzieć: Julek, daj spokój, rzuć, rzuć te kilka ziaren i po, po sprawie tam dostaniesz kasę, dostaniesz kawał ziemi, będziesz sobie żył tak jak chcesz, dobrze służy, jesteś spoko, normalnie, fajny jesteś, daj spokój z tym, no a jak tego nie zrobisz, to będziemy musieli cię zabić, a ja wcale nie chcę. Widzimy, ten, ten urzędnik to nie jest ten jego zwierzchnik, to nie jest jakiś potwór, no tylko to jest człowiek pragmatyczny. Za to Juliusz jest po prostu chrześcijaninem. E, Często prosiłem o łaskę, by spotkał mnie taki koniec. Postanowiłem zatem umrzeć. Wybrałem śmierć, która okaże się chwilą, a potem nastąpi życie wieczne. No i ten Juliusz został ścięty w dniu dwudziestego siódmego maja, jak tu podaje e, autorka. Takich przypadków jest więcej, oficerów, żołnierzy chrześcijańskich, którzy nagle obudzili się w takiej sytuacji, że my tu służyliśmy, jak ten Juliusz, dwadzieścia sześć lat w wojsku, tak, siedem kampanii, to naprawdę to jest, słuchajcie, no to wojak jakich mało, tak? No i nagle go tak te państwo potraktowało, więc jaki z tego wniosek jest? No, taki wniosek, że oczywiście już widzimy, że w czasach przedkonstantyńskich żołnierzy było bardzo dużo i że dla nich problemem nie była sama służba wojskowa. To w ogóle nie był problem. Problemem była kwestia z uczestnictwa w pogańskich imprezach, tak? Trochę tak samo jak się spotykałem z jakimiś relacjami, powiedzmy, ludzi za P R L-u, którzy na przykład mieli okazję robić karierę wojskową, jakiś mocno wierzących tacy się zdarzali, dla których oczywiście służba w wojsku to nie był żaden problem. Problem był taki, że ta ideologia ateistyczna oczywiście im przeszkadzała i tutaj też pewna analogię można z tym znaleźć. Oczywiście można sobie zadać takie pytanie, jakie zadaję w tytule, no ale przecież co z, no te wojny, to powiedzmy sobie szczerze, to nie była taka prosta kwestia po prostu tylko takiej, no, męskiej walki między mężczyznami w polu. Nie oszukujmy się, palenie wsi, eksterminacja ludności cywilnej, zabijanie rannych, jakieś tortury, palenie miast, yy, grabienie ludzi. Wojsko po prostu kiedyś w dawnych czasach, nawet po prostu nie z jakiejś złości, tylko po prostu, żeby w ogóle samo przeżyć, musiało grabić ludność, bo zaopatrzenie działało dosyć słabo i po prostu, żeby samemu zjeść, trzeba było ludzi ograbić. Nie wiem, czy w ogóle są takie relacje, obawiam się, że nie, w ogóle żołnierzy chrześcijańskich.
właśnie na przykład z wieku trzeciego, czy może jeszcze drugiego, którzy się zastanawiają nad takimi rzeczami, bo no jestem pewny, że to nie było tak pięknie, że, że, on, że akurat chrześcijańscy żołnierze byli tacy idealni i on tutaj, Juliusz, mówi, że ja się słuchałem dowódcy we wszystkim. No ciekawe, co to znaczy. Ja tu oczywiście nie chcę odbierać męczennikowi świętemu Juliuszowi świętości, tym bardziej, że męczeństwo gładzi jakieś inne grzechy i to w ogóle nie jest problem. Po prostu stawiam takie pytanie, myślę, że ciekawe, nie wiem, czy ktoś jest w stanie odpowiedzieć na nie, na te pytanie, jak rymuję, nawet nie czuję. Tylko mm, oczywiście jest to kolejny tysiąc pięćset siedemdziesiąty ósmy dowód na to, że, chrześci-, że opowieści o pacyfizmie pierwszych chrześcijan są bajkami. Także z tym Was zostawiam. Ja dokończę swoją kawkę. Trzymajcie się, cześć.